Ja tutaj wchodzę na pełnej petardzie trzeba.
Uaa!
I jesteśmy w Norwegii, bo pojechaliśmy do Norwegii na dwóch motocyklach, żeby było trudniej. Zupełnie, zupełnie innymi trasami tutaj dojechaliśmy. Rafalski Tuaregiem sześćset sześćdziesiąt, ja na Africe Twin.
Prawdziwy test długodystansowy, bo
Długodystansowy, bo do Norwegii jest daleko.
wiecie, jak daleko jest do Norwegii? To jest szok. Wszyscy jesteśmy zszokowani, że walnęliśmy chyba ze dwa tysiące kilometrów i cały czas jeszcze kawał przed nami.
Strasznie daleko. Proszę, jak pięknie umyte motocykle. O, tutaj jeszcze tak dopieścić trzeba tu. Dokładnie. No teraz no, można powiedzieć, że jest średnio tak czysto. Takie okoliczności przyrody. I chyba będziemy biwakować sobie. Butluję już elegancko. Zabieramy ją na ten i wszystko jest. Herbatka, synku, jest. O, herbatkę zalejemy. Pyszna herbatka będzie. I zupkę też zalejemy. O, pyszna będzie zupka. Jest daleko i powoli. I wbrew pozorom, dokładnie, to, że świeci słońce, to jakaś po prostu chyba pierwszy raz, jak włączyliśmy kamerę, i tak nam nie uwierzycie.
Zimno i leje deszcz. Pierwszy dzień.
Ale
No właśnie, ale dualowe motocykle. I pytanie, jaki motocykl ma być tym uniwersalnym, bo jak to gamonie poszukujemy dalej. Poszukujemy cały czas. No i oczywiście wszyscy się ślinią do G S A tysiąc trzysta, którego testowaliście. Test możecie zobaczyć nasz. Ale teraz jesteśmy Tuareg sześćset sześćdziesiąt, Afrika tysiąc sto. Te motocykle są równie dzielne. Szymon,
dzielne. Znaczy Norwegia jest specyficznym miejscem do jazdy y, ogólnie, bo jeździmy tu bardzo powoli. E, ograniczeń jest co niemiara. Wszyscy starają się jeździć i presja jakby otoczenia jest taka, żeby nie jechać y, zbyt szybko, a tak naprawdę, żeby w ogóle nie przekraczać żadnych e, ograniczeń prędkości, a ograniczenia są zwykle do osiemdziesięciu, więc tak naprawdę czym byśmy tutaj nie przyjechali, to by y, można jeździć za szybko.
można było jeździć za szybko.
I teraz pytanie, G S tysiąc trzysta oczywiście jako motocykl referencyjny do wszystkiego, bo ka-, wielu twierdzi, że jeżeli nie masz G S-a, no to nie jesteś, y, turystą motocyklowym i prawdziwym podróżnikiem.
Prawdziwym podróżnikiem.
Y, te motocykle, którymi tu przyjechaliśmy, ja mówię za siebie. Ja wziąłem, e, Afrikę Twin i chociaż ja jestem mega niehondowy, e, to tą Afryką pokonałem już w tym momencie chyba dwa dwieście, dwa tysiące dwieście kilometrów. Najfajniejsze na tej trasie, akurat na tej trasie, w to miejsce było <laughs> dla mnie to, że ja przez cały ten dystans ani razu nie dotknąłem dźwigni zmiany biegów, bo Afryka nie ma dźwigni zmiany biegów, bo to jest automat.
Czyli automat.
Adventure Sport, super w ogóle opcja, y, na tego typu jeżdżenie
Jezu, po prostu piekło zamarzło. Szymon mówi, że niepotrzebne mu biegi. Powiem wam w tajemni-, powiem wam w tajemnicy, że Szymon zaczął rozważać G S A tysiąc trzysta.
w Norwegii. Norwegii.
Czy aby to nie był motocykl dobry na Norwegię? Ja zdecydowanie jestem za Aprilią Tuaregiem, który daje mi tą dzielność, że mogę wjechać w szutry. I to nie ma wątpliwości, to jest najlepszy motocykl z lekkich dualowców. Natomiast odpowiedziałem sobie na jedno pytanie, albo w zasadzie odpowiadam.
Ale co więcej, Rafał jedzie w dwie osoby tym motocyklem i dało radę.
Otóż to, otóż to, czyli pytanie jest takie, czy ten motocykl też da radę na autostradzie? Całą Polskę przelecieliśmy highwayem, w dwie osoby z kuframi lecieliśmy sto sześćdziesiąt na godzinę.
Znaczy to sto sześćdziesiąt to po niemieckiej jechaliście autostradzie.
A po niemieckiej, po niemieckiej, ale tak, no sto czterdzieści. I generalnie ten motocykl naprawdę dzielnie zniósł tą trasę w komforcie. Oczywiście technika jazdy jest troszkę inna, bo są duże skoki zawieszeń. Trzeba się do tego przyzwyczaić. No nie jest, pewnie, że jakbym miał tylko zasuwać po asfaltach, wolałbym G S A, e, ale mając na przykład jeden motocykl w garażu, to taki Tuareg da radę, czy Tenera.
Z takich, e, z takich, e, praktycznych rzeczy Afryka mnie absolutnie kupiła zasięgiem. Słuchajcie, sześćset kilometrów na baku zasięgu to jest naprawdę coś, co się bardzo często w przyrodzie nie zga-, nie zdarza.
Szaleństwo. Szaleństwo.
E, Fakt faktem, że te prędkości, mówię, norwesko-szwedzkie, bo ja jechałem flanką wschodnią, spotkaliśmy się dopiero tutaj, e, m, wczoraj, e, w Norwegii z Rafałem, który jechał od dołu, ja jechałem od wschodu, czyli promowałem się z Łotwy do Szwecji i przez całą Szwecję przejechałem, mm, e, do Norwegii. E, No i przy tych prędkościach spalanie rzędu cztery i pół litra to dla Afryki Twin było absolutną taką normą i, i, i ten zasięg był potężny.
Szok.
Co więcej, jechałem Z kuzynem, na, który jechał G S-em tysiąc dwieście pięćdziesiąt i to było w szoku, że ja na, je, na jedno tankowanie Afryki były dwa tankowania G S-a.
No to G S się dotankował dwa razy.
Tak.
No to Tuareg tankuje się tak samo jak G S, bo ja z kolei jechałem z kolegą, który jechał właśnie nowym G S-em tysiąc trzysta i w zasadzie tankowaliśmy się tak samo. On pa-, G S palił trochę, e, więcej, e, Tuareg trochę mniej.
No ale G S ma sto trzydzieści koni. Teraz pytanie, po co nam sto trzydzieści koni w Norwegii?
No właśnie, to, to jest dobre pytanie. To, to się do niczego. Chociaż to ganianie po tych serpentynach momentami e, troszkę więcej e, momentu by się może i przydało, szczególnie, że w dwie osoby i, i z kuframi.
Wiadomo, że można, ale to mówię, jest to specyficzne miejsce bardzo do jazdy motocyklami, a te sprzęty, którymi tu przyjechaliśmy, no po prostu sprawdzają się bardzo fajnie. Za chwilę się zamienimy tymi motorkami i przejedziemy się kawałek. Rafał siądzie z Gosią na Afrykę, a ja pojadę Aprilią, żeby też poczuć i zobaczyć, chociaż Tuaregiem też już jeździłem troszkę wcześniej, ale tak jeden do jeden zrobimy zamianę.
Tak, po takiej trasie, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście, bo ja sobie myślę tak, że spotkałem tutaj wielu podróżników e, z różnych krajów i e, Tenera, nasza ulubiona Yamaha, bardzo tutaj popularna, czyli widać, że te małe motocykle właśnie dają radę.
No jest tego sporo.
No i ja...
No słuchajcie, połowa ceny y, tak naprawdę za, y, za te, tego typu motocykl, a też masz y, dość niezłą prędkość przelotową, jeżeli można gdzieś jechać szybciej.
Dokładnie. No to trzeba podkreślić, że rzeczywiście Tuaregiem na autostradzie da się spokojnie jechać, żadnego wężykowania, żadnych podmuchów, wiatry nie przeszkadzają i tak dalej. Zupełnie dzielnie lecimy jak prawilnym motocyklem turystycznym. Skoki zawieszeń przy mocnych hamowaniach, jakichś awaryjnych, to może mieć znaczenie, trzeba...
No trzeba mieć to w tyle głowy, ale też potencjał y, offowy tego motocykla jest absolutnie większy.
No, to masz zawsze ze sobą. Właśnie to jest fajne, że możesz zdjąć kufry i pójść, nie wiem, w szutry, gdziekolwiek. No to jest to, to, to jest to, co wozimy ze sobą. To jest ten, ten dodatkowy benefit takiego motocykla.
Także zamieniamy się motorkami i jeszcze powiemy troszkę więcej o motocyklach i o naszych wrażeniach po tej zamianie.
No i jak? E, Aprilka, Afryka,
To są zupełnie różne motocykle, jeśli chodzi o Aprilię i Afrykę. A Afryka jest no bardziej predestynowana turystycznie, no i, i zdecydowanie wolałbym na przykład off-road jechać Aprilią.
drogowo. No właśnie, ale z kolei e, asfalty, na pewno autostrady e, Afryką. Ale pytanie, czy Tam pomiędzy, ten szutry, te drogi po kamieniach, jak ty sądzisz?
Nie wiem, no i powiem Ci tak, zrobiłem kupę kilometrów na Afryce i w tym momencie, w dniu dzisiejszym, wolałbym chyba Hondę.
A no właśnie, czyli zamieniliśmy się i pierwsze moje wrażenie jest takie, że ja bym wolał e, Tuarega.
Ale, ale gdybyśmy pojechali gdzieś w inne miejsce, byłoby więcej offroadu i więcej trzeba było iść ostrym wiórem po szutrze, to myślę, że natychmiast wskakiwałbym na Aprilię.
No właśnie, czyli cały czas jest to kwestia kompromisów, kto w którą stronę chce wybrać. No właśnie, karmimy fiordy. Przyjechaliśmy tu specjalnie ponad dwa tysiące kilometrów. No bo wiecie, normalnie fiordy jedzą nam z ręki. Norwegia, czyli cały czas deszcz.
Norwegia. Norwegia. Wczoraj było troszkę lepiej i przedwczoraj było troszkę lepiej, ale
Nie, te dwa dni były cudowne. Mieliśmy piękne słońce i ładne widoki.
i pewnie będziemy pokazywali to na materiałach naszych, że rzeczywiście w Norwegii czasem też nie pada. Ja jestem pierwszy raz i dla mnie jest to trochę traumatyczne przeżycie, bo mam takie poczucie, że ja tu chyba nie chcę wracać. Jest pięknie, absolutnie jest pięknie, tylko jest daleko, jest bardzo powoli.
Tak, to jest prawda. I my mamy wynajęty domek na długi czas w głębi y, Norwegii, tak naprawdę pomiędzy fiordami i okazuje się, że przemieszczanie się do różnych atrakcji zajmuje strasznie dużo czasu. Jak to jest nawet sto pięćdziesiąt, nie mówiąc dwieście kilometrów, to wszystko się jedzie, nie wiem, cztery pięć godzin, tak? A żeby wrócić, no to już dużo. Więc e, moim zdaniem najważniejsza rekomendacja, słuchajcie, do zwiedzania Norwegii to jest tryb, jak ja to nazywam, koczowniczy, czyli jeździmy z miejsca na miejsce, żeby być bliżej tych atrakcji.
Na Norwegię.
Jeździ się tutaj cudownie, jeździ się, asfalty są świetne, one nie są śliskie, nawet w deszczu one bardzo dobrze trzymają.
To prawda.
Yy, drogi są, nawet ta szutrówka, są zrobione wybitnie dobrze, aż za dobrze. Yy,
Tak, nawet na szutrówce próbowałem trochę driftować, to miałem wrażenie, że po prostu ten motocykl tak trzyma, jak praktycznie na asfalcie. No.
ale wycelować tu z pogodą no pewnie jest ciężko, bo jest ona po prostu zabawa w ciepło, zimno, wyjeżdżamy w górę, jest zimno, zjeżdżamy na dół, jest cieplej.
No, ja mam z-, na wyjeździe mam trzy rodzaje rękawiczek. Mam full, e, letnie perforowane, mam takie średnie na pogodę średnią, no i praktycznie zimowe. I wczoraj użyłem wszystkich trzech.
W jeden dzień.
Bo była w jeden dzień, bo była temperatura wczoraj od y, chyba dziewięciu najmniej nam pokazały motocykle, a najwięcej dziewiętnaście.
Tak. Na, by, byliśmy na najwyższej, na najwyższej przełęczy, tam chyba prawie tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza i była temperatura osiem stopni.
Więc w jeden dzień mamy trzy pory roku.
No tak, tak to wygląda. A jest to, jest to też dodam, bo je, jesteśmy w lipcu, jest to najlepszy miesiąc do podróży e, po Norwegii.
Jeździ się,
Skonsultowaliśmy to już z wieloma e, Norwegami, że rzeczywiście tak jest. Nawet druga połowa sierpnia jest gorsza niż lipiec. Lipiec jest top. I my jesteśmy w tym topie, no ale jest...
no jest jak jest, więc
Trzeba lubić jazdę w deszczu.
i trzeba jeździć, znaczy inaczej. Nawet ja nie mam poczucia, że tu się jeździ powoli, bo nawet, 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 nawet jadąc z dopuszczalnymi prędkościami, a bardzo, a zwykle mamy tutaj osiemdziesiąt kilometrów na godzinę ograniczenie poza terenem zabudowanym, ale e, są takie drogi, gdzie trzeba być naprawdę kozakiem, żeby te osiemdziesiąt jechać po tej, po tej drodze, bo jest wąsko i ja sprawdzam na nawigacjach, a nawigacja mówi, ale tutaj jest osiemdziesiąt, możesz zasuwać, no tylko trzeba troszeczkę na to
Nie, na, po zakrętach można pośmigać, jest fajnie. Prawda, to prawda, to prawda. Zwierzęta potrafią też wychodzić, bo owce, kozy, my mieliśmy akcję z, z krową, która szła na drodze i powolutku omijaliśmy ją, a ona nagle się wzburzyła i podskoczyła, no więc na tą, na tą naturę, no ale po to się przyjeżdża do Norwegii, właśnie żeby być blisko tej natury i to jest chyba fajne.
trzeba. Tak. I jest, i jest pięknie, zielono, wspaniale, są fiordy. Wczoraj mieliśmy też bardzo fajny rejs, no nie rejs, promowanie tak naprawdę, żeśmy chcieli skrócić, znaczy nawet nie skrócić drogę.
Tak, tak, tak. No ale przez jeden z najpiękniejszych fiordów Geiranger, tak. Więc bardzo cudownie było, widoki, wodospady, więc pod tym względem, jak ktoś chce natury, chce odpocząć od zgiełku i dużych miast, to na pewno Norwegia jest świetnym kierunkiem.
Tak. Pamiętajmy, że jak nabijemy sobie coś na nawigacji i nawigacja nam pokazuje trzydzieści kilometrów, trzydzieści cztery kilometry, bo akurat myśmy mieli taką, przy, taką, takie doświadczenie, trzydzieści cztery kilometry to moment, przecież zaraz jesteśmy, ale później uruchamiasz jedź i się okazuje, że to nie są trzydzieści cztery kilometry, tylko są osiemdziesiąt cztery kilometry, do tego z promem.
Tak, tak, tak.
Więc y,
Trzeba to dobrze planować. No, to jest wszystk- wszystkich nas chyba zaskoczyło to tutaj, że jakby jeździmy dłużej dany dystans niż oczekiwaliśmy po naszych doświadczeniach, że tak powiem, ogólnoeuropejskich.
my mamy, mamy, mamy domek, myśleliśmy, że będziemy siedzieć, grać w gry, wzięliśmy bierki, warcaby i tak naprawdę za każdym razem z naszej krótkiej wycieczki po okolicy, wyjeżdżając praktycznie tuż po dziewiątej, wracaliśmy po dwudziestej I to był taki minimum, tak? Faktem, faktem jest to, że tutaj słońce praktycznie nie zachodzi, no zachodzi na moment dosłownie i
Tak, tak, tak. Nie, pierwsza, pierwsza z minutami robi się taka szarówka, a wstaje o czwartej gdzieś.
tak, i też tak, więc w ogóle nie jest, wydaje mi się, że tutaj nie widziałem czegoś takiego jak ciemna noc, bo w tym lipcu akurat jest rzeczywiście cały czas w miarę jasno.
Czyli jak ktoś naprawdę jest nienajeżdżony, to może jeździć po szesnaście godzin cały czas za dnia.
To raz, jeżeli wytrzyma też temperatury, akurat mu się, się spiknął i też mamy poczucie takiego, że no ten dzień się nie kończy, bo, bo siedzimy, gadamy sobie, jest fajnie, przyjemnie. Mija godzina dwudziesta trzecia, północ, w pół do pierwszej, jest, za oknem jest jasno, cztery pięć lat.
Ja czuję duży niedosyt, ale moja żona mówi, że ona by chciała tym razem do ciepłego. Już ma dość deszczu, dość zimna, więc zobaczymy, gdzie wymyślimy naszą następną wycieczkę.
Czekamy na globalne ocieplenie. Czyli wypalajcie soki z dinozaurów.
No dobra, to teraz moja, moja kolej, ale tutaj muszę mieć pomoc.
No to proszę bardzo.
Mam nadzieję, że to się uda.
Bo, a, bo Tuareg nie ma w ogóle nawet akcesorium centralnym.
W akcesoryjnej chyba ma, tak, ale generalnie no w takim tu motocyklu z charakterem sportowym e, generalnie jest jakby...
Czyli co, ja kopię w kółko, a ty, a ty psikasz.
Tak, ty kopiesz, a ja smaruję i balansuję motocyklem. Jest! Bardzo pięknie.
No i zrobione.
Zrobione.
Jak Pat i Mat, czyli sąsiedzi.
A N C.